Się dzisiaj wydarzyło? <laughs> Co tu się dzisiaj, proszę Państwa, wydarzyło? Odcięło mi głos, e, odcięło mi głos i kazało zacząć jeszcze raz. No więc <laughs> zaczynam jeszcze raz. Witajcie, witajcie. Ola Mikołajczyk inspiruje do piękna. Każdego dnia o jedenastej spotykam się z Wami na malowankach, na makijażu. Potem oczywiście filmik jest zapisany, ale jeżeli chciałybyście być ze mną na żywo, to zapraszam na jedenastą. Wtedy możecie też pytać i być w interakcji ze mną i ja też to bardzo, bardzo lubię. Co my dzisiaj zrobimy, dziewczyny? Ja tak naprawdę już jestem wymalowana i tak sobie zastanawiałam się, co my dzisiaj możemy sobie wspólnie zrobić. I pomyślałam, że trochę Wam poopowiadam o produkcie, który dzisiaj nałożyłam i zaproszę Was też, jeżeli jesteście u mnie na Facebooku, Ola Mikołajczyk inspiruje do piękna, to jeżeli wejdziecie na storkę, to zobaczycie, jaka jest zmiana mojej skóry po zaaplikowaniu C C, produktu, których wiele kobiet nie zna. Ja go zawsze, dziewczyny, daję w moich beauty boxach, beauty boxach, czyli pudełeczkach piękna, które możecie sobie zamówić, z którego możecie skorzystać, ponieważ możecie właśnie każdego dnia skorzystać z opcji y, przetestowania tych produktów u siebie w domu. Ja robię takie pudełeczka, w których jest pielęgnacja poranna, wieczorna, domowe spa i właśnie um, dobieram również e, podkłady i C C i zawsze daję C C e, i zawsze dobieram jakiś podkład i panie są totalnie zaskoczone, e, co robi ten produkt C C, czyli Creme Correct, połączenie podkładu. Zobaczcie, zobaczę sobie tutaj, bo to światło tak śmiesznie pada na drugiej kamerce, ale mam nadzieję, że będziecie dobrze to wszystko e, widzieć. No właśnie, także tak. A co my dzisiaj zrobimy? Także bardzo dużo łatwiej się go nakłada. Nie trzeba nakładać go tak precyzyjnie. On jest w trzech odcieniach, więc dużo łatwiej dopasowuje się do skóry. I mimo że czasem mówimy, że on mniej kryje, to naprawdę jeżeli masz wypielęgnowaną skórę, jeżeli nie masz e, jakichś dużych e, przebarwień, to świetnie się sprawdza i zapraszam Was, dziewczyny, do, do tego, żeby go przetestować. A z czym ja dzisiaj chcę do Was przyjść? Mam też delikatnie zaznaczone kości policzkowe naszym bronzerem i moim ukochanym różem, różem z drobinkami złota. Kocham ten róż, używam go, dziewczyny, od siedmiu lat. Od siedmiu lat. Pokażę Wam go. Pokażę Wam go, pokażę Wam go.
To jest to złoto. On ma takie drobinki złota. Tutaj nie będzie tego widać. Nie będzie tego widać, ale pięknie on już pracuje bez rozświetlacza, robi przepiękny błysk, więc ja go często bez rozświetlacza używam i to jest mój ulubiony róż, do którego zawsze wracam. E, dobra, a dzisiaj co Wam chciałam dzisiaj? Dzisiaj chciałam na chwilkę wpaść, e, cześć Agnieszko, i chciałam Wam, dziewczyny, e, pogadać dzisiaj z Wami o szminkach i w ogóle o wiośnie. Czy Wy już jesteście gotowe na wiosnę? Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, czy jesteście już gotowe na wiosnę, czy może też macie tak jak ja, że ja już w ogóle, ja już w sercu mam wiosnę, ja w ogóle nie przyjmuję, że jest jakaś inna <laughs> temperatura i się zastanawiam, dlaczego w ogóle, o co chodzi. Nie wymalowałam sobie dzisiaj rano oczu, więc wymaluję sobie z Wami delikatny makijaż oka zrobię. I, I jak się teraz zastanawiasz, nie, to nie jest profesjonalne i tak dalej, i tak dalej. Dziewczyny, tu nie jest profesjonalnie. Tu jest tak, jak każda z nas robi i potrzebuje. Tak jak każda z nas, jestem normalną babką i um, ja uwielbiam się bawić makijażem. Nie zamykam się w jakieś takie ramy, że coś tak powinno być albo tak. Czekajcie, ja spróbuję sobie jeszcze tutaj poprzekładać, bo jest lepsze światło tutaj, tak, bo nagrywam też na telefon. Chcę zobaczyć, czy na YouTubie nie będzie Wam się lepiej oglądało takiej formy. Zobaczymy, powiecie po dzisiejszym filmiku, jak Wam puszczę, co, co o tym myślicie. E, dlatego, że te live'y staram się też potem poprzerzucać na, mm, na YouTube'a. I witam wszystkie panie z YouTube'a <laughs> bardzo serdecznie. Cieszę się, że jesteście, że wskakujecie i czerpcie energię, czerpcie, nie energię, może czerpcie to nie, żeby, żebyśmy sobie nic nawzajem nie zabierali, ale ładujcie się energią i dobrą, dobrą atmosferą. Nakładam sobie brązowy, jasny cień, który, który dziewczyny robi taki kontur. Więc delikatnie sobie przyciemnię tą okolicę oka, ponieważ nałożyłam sobie rano tylko tusz. Dziś rano szkoliłam, ponieważ jedną z form mojej pracy po kilku latach są również szkolenia. I kto by pomyślał, ja naprawdę nie sądziłam, że tak się rozkocham w szkoleniach. To jest jeden z moich talentów, który był ukryty i go odnalazłam. I pamiętajcie, dziewczyny, że bez względu na to, ile macie lat, bez względu na to, w jakim momencie jesteście, warto próbować nowych rzeczy, bo kiedy próbujesz nowe rzeczy, to nagle dowiadujesz się o sobie rzeczy, których nie miałaś pojęcia, że one gdzieś tam w tobie są. Może tak na przykład będzie u Ciebie z makijażem. Sobie myślisz dzisiaj, nie, ja nie umiem się malować.
Wiesz co, to tak jest, że dopóki nie zaczniesz, to tak naprawdę nie wiesz. Po kilku makijażach może się okazać, że Ty się totalnie w tym rozkochałaś. Ja znam mnóstwo historii moich koleżanek z Mary Kay, które były księgowymi, które były nauczycielkami i nagle mm, trafiły do świata Mary Kay i rozkochały się w makijażu i dzisiaj są... Um, Dzisiaj rozkochują kobiety w makijażu, dzisiaj robią makijaże z okazji, malują swoje klientki na różne okazje, na wesela, na, na, na wielkie wyjścia i są w tym po prostu genialne. Także dopóki czegoś nie spróbujesz, to tak naprawdę nie wiesz, czy, czy się do tego nadajesz, czy, czy to czasem nie jest gdzieś Twój ukryty talent. I powiem Wam, że ja tak na przykład mam ze szkoleniami. Ja naprawdę nie sądziłam, że mam dar przekazywania wiedzy, że umiem to wszystko ubrać tak w słowa, żeby osoba po drugiej stronie potrafiła to zrobić, a tymczasem okazuje się, że w świecie Mary Kay się tego odkryłam. I jedną z moich form pracy jest również maki- jest właśnie szkolenie. Dzisiaj rano szkoliłam ponad sto pięćdziesiąt osób na żywo, więc bardzo się cieszę. A teraz chcę Was trochę przenieść do tego świata wiosny i chciałam Was zaprosić, dziewczyny. Szukam dziesięciu pań, które chcą przetestować mikrodermabrazję u siebie w domu. E, więc piszcie do mnie, możecie pisać na priv, możecie pisać komentarz pod tym filmikiem e, i dostaniecie ode mnie właśnie przesyłkę z próbkami i tam w tych próbkach również będzie mikrodermabrazja. Próbki ode mnie dostajecie bezpłatnie, płacicie tylko za przesyłkę do paczkomatu dwadzieścia złotych, więc szukam dziesięciu pań, które przetestują zabieg mikrodermabrazji w domu, między innymi zabieg mikrodermabrazji w domu, bo również będziecie mieć tam maskę węglową, maskę żelową, czyli takie domowe spa. Mm. I będę chciała, żebyście dały swoje opinie na ten temat właśnie innym kobietom, bo ja kiedyś zakochałam się bardzo w mikrodermabrazji, a idzie wiosna, mamy szarą skórę, my jesteśmy takie, no brakuje nam tej, tej, tego, tego lata, tej lekkości, te, te, tego, tej energii takiej wiosennej. Dziewczyny, ta energia często się zaczyna od tego, że zadbasz o swoją twarz, zadbasz o, o swoją buzię, sprawisz, że będziesz się po prostu super czuła w makijażu i zrobisz coś nowego. Wiecie, my tak teraz lubimy odświeżać szafę, e, lubimy sobie kupić coś nowego i wtedy mamy od razu energię, ale uwierz mi, kiedy zadbasz o swoją buzię, e, ściągniesz martwy naskórek, to również ta energia w Ciebie wstąpi.
No i, e, i to jest jeden temat, który dzisiaj chciałam z Wami e, zostawić, ale drugi temat, ponieważ ostatnio testowałyśmy, testowałyśmy dziewczyny błyszczyki, to dzisiaj Was chcę rozkochać w szmineczkach i chcę Wam pokazać moich ulubieńców na wiosnę. Oczywiście będą to, mm, dobra, jest ta, będą to kolory, będzie to na pewno róż, bo kocham róż. Zastanawiam się, czy pójść w czerwień i Wam pokazać też czerwień, nad tym się zastanawiam. To jest jedna też z moich ulubionych czerwieni. Na pewno będzie to ten kolor, bo to jest Wasz ulubieniec i mój ulubieniec, ale pokażę Wam też, czekajcie, już sobie przygotowuję, już sobie przygotowuję. Czy to jest ta? Czekajcie, muszę zobaczyć, czy to jest ta. Nie, to nie jest ta, którą chcę. Nie, to nie jest ta, którą chcę. O, Madzia jest z nami. Witaj, Madziu. Madzia, ja wiem, że Ty jesteś wielką fanką szminek, więc... O, to jest ta, którą chcę Wam pokazać. Dobra. Będą to odcienie różu, ale będą to też takie szmineczki yy, dziewczyny, które mają yy, trochę inną konsystencję. No i co, jak chcemy sobie założyć szminkę, to fajnie, kiedy sobie obrysujemy konturówką usta i ja to dzisiaj zrobię. I ja to dzisiaj zrobię, zrobię jakąś nudziakową, szybciutko. Co my tu mamy? Mamy tutaj, nie, chcę bardziej taką nudziakową konturóweczkę. Mam, dobra. Cześć Madziu, cześć Madziu, cześć. Dobra, zaczniemy sobie od takiej szminki. Nudziakiem obrysowałam usta, trochę je od razu też powiększyłam. I zaczniemy sobie, czekajcie, bo ja chyba nie wzięłam, o mam tu, poczekajcie, żebym mogła je też ścierać. E, Jeden z Waszych ulubieńców i zresztą również mój ulubieniec, to jest taka piękna różowa szminka, e, mocniejsza, ona nie jest bardzo delikatna, to ten róż widać na twarzy, bo czasem jeżeli nakładamy taką delikatną szmineczkę, delikatny róż, to jego tak naprawdę mało widać na twarzy. To nie, tą widać. I już sobie Idealnie byłoby nałożyć kredkę w odcieniu różu, taką, ale ponieważ będę robić różne szminki, to nałożyłam dzisiaj taką nudziakową. Przepięknie w niej wyglądają. To chyba nie był jednak pomysł tej nudziakowej kantorówki, bo widzę, że przebija. Nie pokazuje całkiem, ale widzicie chyba, co dziewczyny? Yy, przepięknie w tej szmince wyglądają. Wyglądają naprawdę wszystkie kobiety. I blondynki, i brunetki, i szatynki. Madzia pisze, moja ulubiona. Tak. I ja myślę, że taki róż każda powinna mieć w swojej kosmetyczce na wiosnę. I nawet już, dziewczyny, przywołujmy tą wiosnę i już warto wprowadzić sobie taki róż na usta i w serduchu nosić wiosnę. Jeden z moich ulubionych i jak widzicie różową szminkę, to najczęściej jest to właśnie ta na moich ustach. No ale nie wszystkie lubią. Bardzo dużo kobiet mówi, że ja tylko tak delikatnie, tak tylko delikatnie. Choć ja na spotkaniach zawsze Was, dziewczyny, czaruję i mówię, no właśnie na spotkaniu proszę nałożyć taką szminkę, której Pani by w życiu w drogerii po nią nie sięgnęła, bo po to są spotkania. Po to są spotkania, żeby zobaczyć siebie trochę w innym, w, w, w innym wydaniu. Pokażę Wam teraz szminkę również różową, ale szminkę, która bardzo, bardzo nawilża. To jest szminka nawilżająca, ma bardzo delikatny róż, ale i też przez to, że ona jest mocno nawilżająca, ona nie ma tak mocnego krycia, ona nie jest matowa i ona ma bardzo delikatne, więc jeżeli jesteś, widzicie? Taki błyszczykowy bym powiedziała, to jest dla mnie kolor. I też przepiękny. Jeżeli y, y, Waszym fokusem jest to, że szminkę używasz, ale chcesz, żeby ona nawilżała i na przykład uwielbiasz balsamy nawilżające i to jest coś, po co najczęściej sięgasz, to chcę Cię na wiosnę zachęcić do tego, żebyś ten balsam właśnie zamieniła na szmineczkę nawilżającą. Zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. No i niesamowicie nawilża usta. Z tej serii również mamy piękne nudziaki. Wiem, że kochacie nudziaki i właśnie jeżeli potrzebujesz i chciałabyś mocne nawilżenie, to to Ci zrobi fajną, fajną robotę. Ustawiam tutaj, żeby było dobrze, dobrze światło. Uczę się tego światła, ale mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. No i jak się Wam podoba ten róż?
Też jest przepiękny, delikatniejszy, ale przepiękny. Dziękuję, Justynka. Również miłego dnia życzę. Dobra, mamy drugą szmineczkę, którą Wam polecam w wiosennej odsłonie. A teraz szminka, mm, która jest taka bardzo neutralna. Szminka na wszystkie okazje. Jeżeli masz tak, że lubisz mieć jedną szminkę, ja zawsze mam minimum trzy szminki w, w torebce, to jest minimum. To zobaczcie, dziewczyny, tą. I to jest taki, um, taki um, bardzo naturalny kolor, który bardzo lubicie. To jest szminka, która też była w naszych um, świątecznych zestawach, Raspberry Ice. A ja dzisiaj mocny kolor ust, dawno nie miałam. Super, Agnieszko. Wiecie, z, ze szminkami jest tak, że możesz mieć bardzo delikatny makijaż oczu, taki jak ja dzisiaj, co prawda dodałam jeszcze jakiegoś tam brąziku, żeby się coś działo, choć rano byłam tylko po prostu z wytuszowanymi rzęsami. I jak dołożysz do tego mocną szminkę, to masz zrobiony makijaż. Dlatego ja na przykład uwielbiam czerwoną szminkę, kiedy oczy są prawie niewymalowane, ale jest ta czerwona szminka i całkowicie to zmienia odbiór mojego makijażu. Więc to jest kolejna moja propozycja szminkowa. No i pytanie, czy sięgać po czerwień. Czy Wam pokazywać czerwień, czy dzisiaj bez czerwieni? To jest koral, co ja jeszcze przygotowałam. To jest super wiosenny kolor, ale taki bardziej letni kolor. Zobaczę, co ja tu jeszcze wyciągnę z mojej yy, Trademark Pink już Wam pokazałam. Jeszcze jakiegoś nudziaka bym wyciągnęła, co? Dziewczyny, napiszcie, jakie lubicie szminki, czy nawilżające, czy matowe i w jakich kolorach się najlepiej czujecie. To Wam pokażę z tej serii. Jeszcze mam jedną ulubioną szmineczkę, ale teraz Wam jej nie pokażę, dlatego że chwilowo jej nie ma na Stanach. No i przecież nie będę Wam pokazywać czegoś, czego nie możecie od razu kupić, bo potem do mnie piszecie. Pokażę Wam jeszcze dwa nudziaki. Pokażę Wam nudziaka e, dziewczyny takiego z serii bardzo mocno nawilżającej. I właśnie, to jest e, ta sama, co z, co z różem Wam przed chwilą pokazałam. Więc jeżeli jesteście team nudziak, to ta szminka się Wam super sprawdzi. Troszeczkę sobie nałożę sobie teraz też tą kredkę i teraz to będzie właściwa kredka do właściwych szminek.
Mm. Uwielbiam też te nasze konturoweczki, bo one się tak um, bez problemu rozprowadzają. I pokażę Wam dwa nudziaki w dwóch różnych seriach, tak? Czyli w serii e, szminki, która jest e, matowa i bardzo nawilżająca. Więc jeżeli jesteś team, ja ba- lubię bardzo nawilżone usta i jeżeli chodzi o szminkę, to chcę mieć szminkę, która przede wszystkim fokusuje się na nawilżaniu, to to jest ta szmineczka. No i mamy piękny nudziak, mocno nawilżający. Myślę, że po zimie też te nasze usta potrzebują, żebyśmy się fokusowali. Zresztą cały rok usta potrzebują dużego nawilżenia. Nawilżanie twarzy od wewnątrz to jest w ogóle klucz do tego, żeby nasza skóra pięknie wyglądała i, i każda część naszego ciała potrzebuje tego nawilżania. Więc dziewczyny, tu mamy super nawilżającego nudziaka. A teraz sobie nałożymy drugiego nudziaka i to będzie taki nudziak bardziej matowy. I ja Wam powiem, że ja standardowo w nudziakach nie jestem fanką nudziaków. To nie moja broszka. A zwłaszcza takiego jasnego, na przykład taki jak ten. Już ten nawilżający bardziej lubiałam, ale ja lubię, kiedy te usta się wybijają na mojej twarzy, kiedy mają jakiś właśnie albo w róż, no kocham czerwień, to wiecie, jak do mnie zaglądacie. Mm, ale wiem, że bardzo dużo dziewczyn lubi nudziaki. Więc zostawcie mi komentarz, która szminka skradła Wasze serce. Dzisiaj były odcienie różu, był Raspberry Ice, czyli taka, um, taka, taka szmineczka na co dzień, bym powiedziała. Jeżeli potrzebujesz takiej totalnie klasycznej szminki, to właśnie ta Raspberry Ice będzie dla Ciebie świetna. No i dwa nudziaki, nudziak w wersji matowej i nudziak w wersji nawilżającej poprzedni. Czekam na Wasze typy. Dzięki za dzisiaj. Zmykam, życzę Wam cudownego weekendu i widzimy się w poniedziałek o jedenastej. I pamiętajcie, że czekam na Wasze zgłoszenia Potrzebuję dziesięć kobiet, które przetestują w domu mikrodermabrazję. Dostajecie ode mnie dziesięć próbek z całą pielęgnacją, w tym mikrodermabrazję, która pięknie odsłoni świeżą, zdrową skórę, która sprawi, że poczujecie taką wiosnę na twarzy, więc czekam na Wasze zgłoszenia, a już w przyszłym tygodniu mocno pójdziemy również z pielęgnacją. Pora przygotować skórę na wiosnę. Pa, pa!